Zaraz niedaleko molo takie muzeum.
Now, they come out here, except here.
Exploration Center, tutaj widzę, że to się nazywa.
No, they out here because there are no rules. The ocean is very interesting.
No i tutaj popatrzcie, tutaj są takie meduzy zrobione przez artystów z takich zużytych worków plastikowych.
Once you get past the country limit, which I now 12 miles, 20 miles, international waters, the rules are completely different. If you're the captain of a ship in international waters, you are king.
Właśnie, nie wiem, czy one są wyłowione wszystkie z morza, czy po prostu takie z centrum recyklingu, ale popatrzcie, zaraz może przybliżę.
Honestly, you are king. So it's kind of scary. But that, yeah.
Tutaj są takie wyglądają jak takie czepki kąpielowe, nie?
Any other questions?
Ale
Actually, this is not, this is a volcano.
fajne są te wielkie, różowe. No ciekawe, ludzie mają pomysły. Ale co chciałam powiedzieć? No, że tutaj są właśnie, że tutaj są takie informacje o tym, no właśnie jak plastik niszczy właśnie morza i oceany i że jak się już dostanie właśnie do oceanu, no to on tam już praktycznie już znajduje się na zawsze, jest tam forever i że potem te mikroplastiki to są też znajdowane w tych wszystkich stworzeniach morskich, które są wyławiane i które też są potem pożywieniem, jedne są pożywieniem dla innych, prawda, a potem my wyławiamy niektóre ryby i też je jemy, no i że one też są już zanieczyszczone tym mikroplastikiem. No.